Rozmawiać będziemy o dwóch tegorocznych eventach, a nie jak to zazwyczaj bywa o jednym. Jak już Państwo zapewne wiedzą, mówić będziemy o galach numer pięćdziesiąt jeden i K S W pięćdziesiąt dwa. Rozpoczynamy to, chyba już wszyscy się zorientowali, od gali, która odbędzie się siódmego grudnia w Arenie Gliwice. Przypomnę, że bilety na K S W pięćdziesiąt dwa dostępne są w sprzedaży poprzez portal bilet kropka p l. Goście i gospodarze Maciej Kawulski, współwłaściciel Federacji Mamed Khalidov, Scott Askham, Aleksandra Rola, Karolina Owczarz, Damian Janikowski, Szymon Kołecki, Michał Michalski i Albert Odzimkowski. I pewnie Państwo już się zorientowali. Dziś ogłaszamy kolejną walkę gali numer pięćdziesiąt dwa, co-main event, a więc starcie Szymon Kołecki versus Damian Janikowski. Brawo. Dziękuję. Dokładnie tak było zapisane w scenariuszu. To co? Nie ma co przedłużać. Szanowni Państwo, głos należy do Was. Kto jest pierwszy? Proszę bardzo. Artur Mazur.
Artur Mazur, W P Sportowe Fakty, to zaczniemy od tego ogłoszenia. Pytanie do Szymona Kołeckiego, bo twoją karierę miałem okazję oglądać z bliska, często ceremonię ważenia. Tutaj catchweight dziewięćdziesiąt jeden i pół kilograma. Zastanawiam się, Szymon, czy jest tam jeszcze miejsce, żeby schodzić. Ty walczyłeś w półciężkiej, dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, tu jeszcze półtora kilograma. E, <laughs> opowiedz, jak to w twoim przypadku wygląda.
W standardowym przypadku nie było problemu, ponieważ ja zawsze zaczynając przygotowania ważę dziewięćdziesiąt siedem osiem kilogramów. Tu było trochę inaczej, ponieważ wstępną informację, jaką dostałem pod koniec maja, e, wstępna informacja mówiła o tym, że będę walczył w ciężkiej i wagę robiłem przez trzy miesiące na ciężką, ważyłem sto jeden, sto dwa i jakby to w międzyczasie uległo zmianie i teraz robię na dziewięćdziesiąt jeden i pół, ale to jakby waga nie może dla mnie sprawiać żadnego problemu. Ja przez całe życie startowałem w dziewięćdziesiąt cztery kategorii, dwie godziny później dźwigałem, ważąc te dziewięćdziesiąt cztery i, i nie było to nigdy żadnym problemem, także jeżeli waga była, miałaby mi sprawić jakikolwiek, e, kłopot, to byłbym w niewłaściwym miejscu i w niewłaściwym czasie.
Zadajecie pytania olimpijczykowi. To jest olimpijskie podejście.
Może jeszcze pozwolę sobie na jedno pytanie związane z wagą też. Pytanie do Mameda Chalidowa. Catchweight też w tym przypadku tak się stało, osiemdziesiąt pięć kilogramów. W środowisku dużo pytań związanych właśnie z tym catchweightem. Dlaczego tak jest, że, że to jest catchweight? Mamy jeszcze trochę mm, czasu do tej gali. Myślę, że zmieścilibyście się. Pytałem o to Maćka w Gliwicach, on ma swoją teorię na ten temat. A ja chciałem zapytać ciebie, jak ty do tego podchodzisz? No i jeszcze chciałem zapytać o mm, posty z Instagrama, które się pojawiły, zniknęły. Scott Askham e, oskarżył ciebie, że no boisz się walczyć z nim na przestrzeni pięciu rund w kategorii takiej właściwej, czyli osiemdziesiąt trzy kilogramy i dziewięćset gramów.
A, witam serdecznie. E, tak, boję się.
Ze strachu.
Okej, a teraz pytanie, ja rozumiem, że nie chcesz bronić pasa, natomiast no jak...
Nie, no wiesz, no e, poprzednio mamy wspólne zdjęcie, nawet jeszcze zrobione w Championsie, gdzie wakuje pas. Jest tam Scott Askham i cała ta siatka, która biła się później o pas i ostatecznie Askham zdobył ten pas. Ja wakowałem pas z tego względu, że ja nie biję się często. Ja mam swoje lata już i żeby bronić tego pasa, to ja muszę się bić często i go bronić. Dlatego zwakowałem ten pas w tamtych czasach, żeby dać szansę innym zawodnikom. E, tak samo jest teraz, po prostu wracam, wracam gdzieś tam po decyzji e, zakończenia kariery. E, wszystkie decyzje, które podejmowałem do tej pory, były spontaniczne i były szczere. E, I też trzym, zawsze trzymam się swoich jakby tego, co powiedziałem, ale to jest wyjątek, dlaczego wróciłem. E, wróciłem nie o to, żeby walczyć o pas, tylko wróciłem do tego, żeby walczyć z najlepszymi. A jeżeli to ma być walka o pas, no to musiałbym, wygrywam, znowu muszę bronić. Często to robić, a musiałbym znowu go wakować. No to, to po prostu logicznie sobie pomyślę nad tym, tyle.
Ja dodam od siebie, że decyzję o tym, czy są catchweighty i czy walki są o pas, pozostawiamy w swoich rękach i to jest decyzja federacji. Nie chcemy, żeby Mamed walczył o pas, nie mając możliwości w takiej pełnej higienie zawodowej, w jakiej pasa się broni, tego pasa broni. W związku z czym jest to również rozwiązanie strategiczne i polityczne dla nas.
To pozwolę sobie na ostatnie pytanie. Jak ty do tego podchodzisz, Scott? Jak oceniasz tę decyzję? Czy jesteś zaskoczony, czy nie? I oddaję już mikrofon kolejnej osobie.
Yeah, obviously I'm just sat here listening, taking it all in. Uh, top and bottom, Mamed doesn't want five rounds. Uh, he, can, he can say what he wants. I, I, I'm, I'm gonna say that respectfully as I can. He, he just doesn't want five rounds. Uh, he, he was the champion.
Okej. On był.
Obviously, I've came and, and got the belt. I understand if I were, like, not again, I mean with respect, if I were his age, I, w-, I would want to fight, fight three rounds.
On był mistrzem, on miał pas, to jest jego decyzja, ja ją oczywiście zaakceptuję.
And so here, here we are.
Gdyby to była walka o pas, byłbym na nią gotowy, jeśli nie, cieszę się, że możemy się ze sobą zmierzyć.
Nic, nic nie rozumiemy, nic nie słyszymy. Można jeszcze głośniej, jak ten to tłumaczy.
Ja tak mówię, nie wiem, może kwestia głośności? Okej. E, tak, no decyzja nie jest, nie jest Scotta, on był gotowy walczyć na dystansie pięciu rund o, o pas, natomiast jeśli nie, no to cieszę się z samej możliwości walki z Mamedem, wie, że to jest były mistrz, wie, że to jest zawodnik, który miał pas, więc, więc możliwość takiej walki to, to też jest duża rzecz i tutaj kwestia pasa bądź jego, bądź jego braku nie jest najistotniejsza.
Witam wszystkich serdecznie, Olkiewicz Mariusz, In The Cage kropka P L. Ja bym zaczął od y, pań. E, I pierwsze pytanie do Karoliny. Powiedziałaś po gali w Londynie, że Oli występ nie zrobił na tobie wrażenia, więc pytanie, czy on cię rozczarował, czy nie zrobił wrażenia? No bo jednak Ola skończyła tę walkę dużo efektowniej niż ty w Łodzi z Martą.
Ale przypominam, że w moim debiucie również całkiem efektownie zakończyłam swój, swój pojedynek. Zakończenie fantastyczne, super, bardzo efektowne. Ja może wbrew pozorom <laughs> bardzo mocno kibicowałam Oli, aby do tego starcia, aby to starcie wygrała, ponieważ pod prawie roku nasz, nasz pojedynek jest brany pod uwagę i ja go niezmiennie bardzo, bardzo chcę. Także cieszę się, że tak wyszło, super, gratuluję. Ale chyba nie ma co tutaj zabierać czasu antenowego, ponieważ z tego co wiem, moja rywalka bardzo zabiegała o obecność na tej gali, ponieważ podobno przygotowała dla mnie wiele e, takich szpileczek, także no ja jestem ciekawa, co tam, co tam na mnie można mieć. <laughs>
W takim razie oddam głos y, Oli. Poza tym, co oczywiście wiemy i poza tą taką mini aferką, nazwijmy to, która wybuchła w mediach społecznościowych, na Instagramach e, e, partnera Karoliny, e, czy tobie zależy tylko na tej sportowej rywalizacji, czy poza tym, że chcesz udowodnić, że jesteś lepsza w klatce, chcesz jednak troszeczkę utrzeć nosa Karolinie i pokazać, że jednak to ty jesteś lepszą zawodniczką?
Tylko i wyłącznie sportowa rywalizacja z mojej strony wchodzi w grę. Jeżeli chodzi o grafikę, którą wrzucił chłopiec Karoliny, no to myślę, że tutaj kolega chciał zabłysnąć, a, ale wyszło jak wyszło.
Ja mam w takim razie pytanie do e, Mameda Chalidowa. Czy wchodzi w grę rewanż o pas, jeżeli zwyciężysz w Gliwicach teraz?
E, dobre pytanie. Jeżeli wygrywam, tak? Ja idę dalej. Jeżeli wygrywam, to zależy, wiesz, no, jak Bóg da, to wygram, ale wygrywam, idę dalej. To mnie pas nie interesuje teraz. Nie interesują walki z najlepszymi. Interesują mnie walki, co teraz wymyśli K S W później. Też ja zawsze mówię, że ja nie zabiegam do przodu i nie, nie będę podchodził do tego w ten sposób, tylko się skupiam na tej walce, która będzie teraz. Jest to walka z mistrzem. Jest to młody zawodnik, który po prostu demolował, szedł po pas i dla mnie to jest potężne wyzwanie teraz. Także na tym się skupiam. Co będzie dalej, w ogóle mnie nie interesuje. Jeżeli zobaczymy, ja nie myślę o pasie, ja myślę o tym, żeby walczyć na tym wyższym poziomie po prostu.
Twoja walka w Gliwicach to nie jest pożegnanie, to jest powrót, więc zapytam, ile planujesz walk stoczyć, czy wszystko zależy od tego, co się wydarzy dziewiątego, siódmego grudnia w Gliwicach?
Nie, czy wygrywam, czy przegrywam, jestem cały czas tutaj w K S W. Ile będę, zobaczymy.
Pytanie do Szymona Kołeckiego.
Mariusz, może poczekajmy, czy jest, to już tak troszeczkę przyjąłeś, czy jest ktoś może chętny, kto chciałby jeszcze ze swojej strony zadać pytanie, a jeśli, a jeśli nie, to jak najbardziej Zaraz do ciebie wrócimy.
Od razu skorzystam z okazji. Tomasz Majewski, Fight Sport. Damian, skąd taka decyzja? Mam tutaj na myśli przede wszystkim ten skok wagi, tak? Skąd decyzja właśnie o, o, o tym catchweightie? Byłeś zmuszony do tego, czy po prostu sam chciałeś takiego pojedynku? Bo nikt wcześniej nie, nie awizowałeś, że w ogóle takie opcje wchodzą w grę.
Pytasz o wagę czy o pojedynek?
Pytam o pojedynek rywala i wagę.
No pojedynek to tak jakby przy rozmowie przy obiedzie wyszedł z naszego obozu, to już od razu też szczerze mówię, że to by mogła być ciekawa walka. Co, co, co prawda jest taka, że ja to się wywodzę ze sportów chwytanych, ze sportów walki, gdzie trenowałem zapasy, ale tutaj też patrząc, patrząc, kiedy zakończyłem karierę zapaśniczą i przeszedłem do M M A, tutaj podobnie razem z Szymonem już mija chyba nam trzy lata, jeżeli się nie mylę, jak już gdzieś jesteśmy na tych matach, trenujemy. I że to może być bardzo ciekawa walka, tym bardziej, że to są święta, jest grudzień, te święta się gdzieś zbliżają. Co następne jest to starcie dwóch medalistów olimpijskich. Wiadomo, że Szymon jest większy, jest, jest wyższy, może dominować, może być silniejszy gdzieś ode mnie, ale gdzieś te umiejętności mogą gdzieś się wyrównywać, ja mogę gdzieś być bardziej szybszy, bardziej przebiegły i może być to bardzo, bardzo fajna walka, dlatego też zdecydowaliśmy się i wyszliśmy z takim pytaniem, czy Szymon byłby zainteresowany. Jak widzicie, on też jest sportowcem z krwi i kości, kości, nie wybiera, nie przebiera w zawodnikach. Zgodziliśmy się, umówiliśmy się właśnie w kategorii dziewięćdziesiąt jeden i pół, aczkolwiek ja próbowałem, nasz tutaj cały, cały team próbował jeszcze, żebyśmy zeszli tą tak jakby jeszcze niżej, żeby było po połowie, skoro Szymon się bije gdzieś tam w dziewięć trzy, ja w osiem cztery, żeby gdzieś tam się po połowie spotkać. Ale zgodziliśmy się na tą się wagę, jaka jest i co najbardziej mnie cieszy i pewnie też Szymona, że możemy się sprawdzić, że to może być naprawdę fajna walka i da, damy wszystkim kibicom i fanom dobre show na święta, nie? Prezent na święta, taki deserek.
Szymon, od razu, gdybyś mógł też swoją opinię na temat tego pojedynku wyrazić jakoś krótko.
Ja mam taką ostatnio niekomfortową sytuację, kiedy dostaję propozycję od federacji, bo z reguły dostaję jedną propozycję, nie mam zbytnio w czym przebierać, ani w kim, a z drugiej strony widzę, że jak jej nie przyjmę, to takim będzie smutno. No i nie mam generalnie wyjścia. Musiałem zaakceptować walkę z Mariuszem, zaakceptowałem walkę z Damianem. Jak gdyby sportowo ona mi bardzo pasuje, natomiast już mówiłem wielokrotnie, trudno się bić z kimś, kogo się zna, lubi i szanuje. Musiałem walczyć z Mariuszem, teraz toczę pojedynek z Damianem. Taka jest praca. Gdybym mógł wybierać i dostałbym takiego przeciwnika jak Damian, ale z innym imieniem i nazwiskiem, to wolałbym wziąć właśnie tego drugiego. No ale jest, jest Damian i nie ma problemu. Jeżeli chodzi o wagę, to były faktycznie propozycje, żeby ta waga była niższa i pewnie w normalnych warunkach, tak jak mówię, bym się zgodził nawet na, na trochę jeszcze niższą, ale no ja ważyłem trochę więcej, bo tak jak już mówiłem, przez trzy miesiące robiłem wagę na wyższą, ponieważ wstępna informacja była, że będę walczył w ciężkiej w grudniu. Dlatego te trzy cztery kilogramy byłem do przodu, to już też ciężko było mi decydować się na aż taką różnicę wagi, ponieważ nigdy tego wcześniej nie robiłem.
Nie ma co ukrywać, że między waszymi teamami, mam tu na myśli Berkut W C A Fight Team i, i teamem Mirosława Oknińskiego Trzeszczy, to też jest dodatkowa rywalizacja, dodatkowy bodziec. To może jest tak, że po prostu gdzieś, gdzieś zostaliście sprowokowani do takiego pojedynku i przyjęcia.
Znaczy, żeby doszło do jakiegokolwiek ważnego pojedynku w K S W, to każde zestawienie musi zyskać aprobatę szefów i ono musi mieć sens. I na pewno konflikt mojego trenera z niektórymi zawodnikami i trenerem pewnie podsyci atmosferę, natomiast ja z dużym uznaniem zawsze odnoszę się do całego W C A, z dużym szacunkiem do Damiana trenera i, i jego kolegów z maty, tak samo jak i do niego, także ja tutaj nie mam żadnych konfliktów ani żadnego napięcia, zresztą z wieloma zawodnikami też się koleguję. Kiedyś też trenowaliśmy razem z niektórymi zawodnikami, którzy tam ćwiczą, także no ja niestety tego konfliktu nie podsycę, ale zakładam, że on na pewno jakby trochę urośnie przed tą walką, no a dzięki temu też pewnie zwiększy się zainteresowanie.
To jeszcze dopytam.
To poczekaj może chwileczkę, bo faktycznie umówmy się, że maksymalnie trzy pytania. Teraz szansa dla Michała.
To ja od razu Damiana podpytam, bo słyszałem, mówiło się w kuluarach o tym, że jeżeli przyjdzie ci się <clears throat> zmierzyć z Szymonem, to będzie taka obligatoryjna sprawa odnośnie wagi, że w dzień walki tam na przykład do godziny osiemnastej powinien wnieść tyle i tyle na wagę. Tak się gdzieś mówiło. Czy słyszałeś o tym, czy to prawda, czy są takie ustalenia?
Czy generalnie gdzieś tam <laughs> masz dobre te gumowe ucho. Różne, różne, różne były gdzieś tam, można powiedzieć, takie rozważania. Wiadomo, tak jak Szymon ta sam teraz ym, przyznał się, że on myślał, y, że będzie bił się w ciężkiej, gdzieś próbował, tak jakby nie gubił tej masy, a w, wręcz przeciwnie ją budował. To był też pomysł tak, żeby po prostu nie było jakiejś za dużej różnicy y, masy czy tam wagi w dniu, w dniu walki, żeby po prostu w dniu walki gdzieś tam o godzinie osiemnastej zważyć się, żeby mieć tam z dziewięćdziesiąt pięć albo sześć po prostu na wadze, tak, żeby nie było, że ja będę bił się, będę miał dziewięćdziesiąt trzy, a Szymon nam wyjdzie, będzie miał sto jeden, bo to jednak, jednak gdzieś ta masa gdzieś tam może gdzieś tam zaważyć na korzyść wygrywającego, czy tam tego cięższego, ale to po prostu były gdzieś tam, mówię, takie między nami gdzieś tam rozmowy, dobrze to pod, podsłysz, gdzieś tam słuchałeś, ale tak jak mówię, wszystko jest w porządku, dziewięćdziesiąt jeden i pół, w piątek rano się ważymy, a później niech już każdy ma na, w klatce tyle, ile będzie miał.
No to do Alberta jako debiutującego w barwach K S W. Powiedz mi, mieliście apetyt oczywiście, bo tak było podawane w mediach, na pas na Roberto Soldicza. Ostatecznie jest Michał Michalski, bardzo solidny zawodnik, kompletny. Czy to cię zadowala, czy to cię cieszy, czy W jaki sposób odbierasz ten debiut i taką szansę?
No, witam wszystkich. Ja przede wszystkim się bardzo cieszę, że jestem właśnie częścią takiej federacji jak K S W. E, wiadomo, to jest marzenie wielu zawodników. No oczywiście, no, z Michałem przede wszystkim jesteśmy kumplami, ale na pewno jak się tam klatka zamknie, to tak jak Michał powiedział i napisał u siebie w mediach, pewnie będzie dobre koleżeńskie solo. No na pewno będziemy starać się sobie wyrządzić jak najwięcej krzywdy w walce. A wiadomo, jeśli odnośnie do, ym, do Roberta, no jeśli jest się częścią jakiejś federacji, to wiadomo, y, zawodnik też zestawia się e, z innymi z swojej kategorii wagowej. Przede wszystkim trzeba e, mierzyć wysoko, trzeba mocno wierzyć e, w swoje marzenia i przede wszystkim nawet czasami nie będąc faworytem, e, wierzyć mocno w to, że można właśnie e, wyrządzić niezłą niespodziankę.
Pytanie do Macieja Kawulskiego. E, Maćku, mm, walka Damiana Janikowskiego z Szymonem Kołeckim to jest walka, która porwie fanów, tak uważam. E, Super zestawienie, będzie bardzo dużo osób o tym mówiło, ale z drugiej strony jest to e, walka, gdzie jedna z gwiazd e, federacji e, przegra. Czy wy też to rozpatrywaliście pod takim e, względem, bo jednak no, e, któryś z tych panów będzie miał porażkę kolejną w rekordzie?
Wiesz co, nie słyszałem o takich zestawieniach, w których e, obydwaj wygrywają. Taki to jest sport, sport indywidualny.
Możemy zrobić. <laughs>
Można próbować, to by było ciekawe, ale myślę, że tym się rządzi sport indywidualny. No. Klatka zawsze pisze scenariusze i, i to nie jest tak, że, że te scenariusze są pisane tylko dla wygranych, też dla przegranych, bo to jest yy, w danej kategorii wagowej zawsze jakiś nowy potencjał do tego, żeby zestawić tych, którzy przegrali, tych, którzy wygrali. Tak się dzieje od piętnastu lat w K S W, tak się dzieje już pewnie z trzydzieści lat w światowym M M A i to jest normalna sytuacja. Naszym zadaniem jest zestawiać na daną chwilę najlepsze pojedynki. Już się nauczyliśmy dawno, że jak za dużo kunktarzymy i za dużo ustawiamy i staramy się zrobić zbyt y, taki scenariusz na kilka kroków, to zwykle te najlepsze pomysły po prostu uciekają, bo, bo, bo za pół roku mogłoby się okazać, że takie zestawienie już jest niemożliwe. Takie zestawienie, takie zestawienie, czy każde z innych, które dzisiaj tutaj zobaczycie. Cieszę się, że, że, że udało się dopiąć tą walkę, a wszystkie dywagacje dotyczące ważeń poza wagą oficjalną to są, to są, to są jakieś kulisowe, kuluarowe historie, które no, nie mogą mieć wpływ na walkę, bo tak naprawdę dobrze wiemy, że w M M A walczą nie kilogramy, a serce, umiejętności i myślę, że szczególnie w takim zestawieniu te kilka kilo nie będzie miało znaczenia.
To tylko pytanie do pań jeszcze. Aleksandra Rola, Karolina Owczarz. No ja przyznam, przyznam szczerze, że nie widziałem takiego zestawienia między, y, oczywiście w damskim M M A, żeby tak iskrzyło jak między wami.
Babiarzu.
Y, więc Karolina, powiedz, na ile to cię motywuje i sprawiło, że wróciłaś po tej kontuzji, wracasz do zdrowia? Na ile chcesz się zmierzyć z Olą, zabrakło cię na Wembley? No na ile ten czynnik to zmotywował?
Wiesz co, jakby tutaj absolutnie nie ma znaczenia, bo ja em, decydując się na przygodę ze sportem, ja do tego podchodzę bardzo poważnie, jednocześnie ciesząc się tym bardzo i, i nie narzucając sobie żadnej presji, ale ja podchodzę do tego bardzo poważnie, więc czy jest zła krew, czy jej nie ma, ja, ja chcę po prostu walczyć i ja chcę udowadniać, że, e, że, że podchodzę do tego poważnie, że, e, że może nie jestem jeszcze dobra na tyle, co bym chciała w tym, co robię, ale chcę być ciągle coraz lepsza i, e, i chcę to pokazywać kibicom. Mam, um, także tutaj absolutnie to, czy, czy jest zła krew, czy, czy jej nie ma, nie ma na to żadnego wpływu. Ja po prostu chciałabym już tę walkę bardzo mocno zamknąć, bo już mówi się o niej od roku, do trzech razy sztuka i wierzę, że tym razem do niej dojdzie.
No Khabib się spotykał z Fergusonem cztery razy.
Bez przesady, nie, <laughs> nie porównujmy jeszcze poziomów e, do tej walki.
Ja mam w takim razie pytanie, Karolina, z kim chciałaś walczyć w Londynie, bo wiem, że nie ja byłam pierwszym wyborem, mimo że już po mojej kontuzji bardzo szybko dałam znać organizacji, że jestem gotowa do walki. Cały czas podtrzymujesz w mediach, że chcesz tego pojedynku, natomiast no, mi menadżer przekazał inną informację, że jednak chciałaś pojedynku z kim innym, jednak tutaj obecny jeden z organizatorów, Maciej Kawulski, stwierdził, że nie ma takiej opcji.
Nie powtórzę, <laughs> nie powtórzę.
Zaczęło się.
Myślę, że w ogóle tutaj nie ma o czym mówić, ponieważ do tego pojedynku cały czas chciałam dążyć. Tak, były rzeczywiście nie tylko moje pomysły e, i to nie był, nie był mój wymysł, aby, aby w Londynie stoczyć po prostu pojedynek z miejscową dziewczyną, a ten polsko-polski zostawić na polską dużą galę. E, Ale jak pojawiło się twoje nazwisko, przyjęłam je w ciągu, w ciągu paru minut, także, także nie dopowiadaj.
No myślę, że nie miałaś innej opcji, bo po prostu byś nie zawalczyła, gdybyś nie przyjęła tego pojedynku.
I wymyśliłam sobie kontuzję, żeby się z tobą nie zmierzyć. Tak, tak właśnie było.
Tego nie powiedziałam.
Ja mam pytanie do Scotta Askhama. Jesteś mistrzem już jakiś czas. Wiadomo, że w Polsce jesteś doskonale wszystkim rozpoznawalny i znany, za granicą również, więc pytam, czy są inne organizacje, które dobijają się, aby Scotta odbić z K S W?
A myślę, że to pytanie chyba raczej nie jest na miejscu, jeżeli Scott chce odpowiedzieć.
Sorry for taking my time to reply, guys. I'm just getting it translated in my ear.
Don't say anything.
Uh, but yeah, obviously K S W is where I'm at. I, start, I plan to stay for a long time, so that's, that's the answer.
Jestem w K S W, jestem tu od dłuższego czasu, nie mam o czym mówić.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Bo jeżeli... Proszę, Artur.
Ja mam pytanie do Michała Michalskiego. Y, Powrót Alberta Odzimkowskiego po dłuższej przerwie. Czy widziałeś ten pojedynek z Krzysztofem Kułakiem?
Tak, widziałem.
Czy uważasz, że to było wielkie zwycięstwo Alberta, czy jednak no, porażka Krzysztofa Kułaka, który no, wydaje się, że już jest y, u, u schyłku swojej kariery, i czy oglądając ten pojedynek miałeś takie wrażenie, wow, będę musiał się wznieść na, na wyżyny swoich umiejętności?
Odnosząc się do walki Alberta, no, Albert wziął walkę, yy, czy wygrał z Krzyśkiem w dobrej formie, czy w złej, wygrał tą walkę. On wziął, zrobił to, co miał do zrobienia, walkę wygrał i tyle. Nie, nie będę się wypowiadał na temat tej walki, a do Alberta jak najbardziej podchodzę z ogromnym szacunkiem i dobrze o tym wiem, że muszę wznieść się na wyżyny swoich umiejętności. Zresztą w każdej walce tak jest, ale w tej walce, no wiadomo, każda nasza następna walka jest y, tak naprawdę walką o wszystko, jest najważniejszą walką w życiu, tak samo będzie i tym razem.
To jeszcze jedno pytanie. To chyba będzie też tak w cudzysłowie pojedynek na trybunach, bo wy słyniecie z tego, że macie za sobą mm, wielu fanów. Kto twoim zdaniem będzie górą właśnie na tych krzesełkach e, w Gliwicach? Kto przywiezie więcej kibiców? Albert Odzimkowski czy, czy ty?
Michalski Team. <laughs>
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja myślę, że to jest taki moment, w którym powinniśmy postawić kropkę, przynajmniej na razie, jeśli chodzi o gospodarzy i naszych gości. Ale to nie wszystko, jeśli chodzi o y, galę K S W pięćdziesiąt dwa, ponieważ teraz po raz pierwszy y, będziecie Państwo świadkami no, takiej bezpośredniej konfrontacji, a więc zapraszamy przede wszystkim fotoreporterów, żeby przygotowali swój sprzęt do tego, aby uwiecznić pierwsze face to face.